What's up, Fox? Dawno mnie nie było, co? A już wam tłumaczę, dlaczego i co dzisiaj będziemy robić. Moja nieobecność była spowodowana tym, że ostatnio bardzo dużo się działo. Jeżeli ktoś śledzi mojego Instagrama Jakub Stankowski, tak zmienił się, już nie jest Fox Corner, to wie o tym, że na przykład wystąpiliśmy z chłopakami w programie Wielka Ucieczka, z chłopakami z Urbex History. Oj, dużo się działo. A dzisiaj zrobimy coś dla mojego znajomego, dla Krzycha. Krzychu, jeżeli to oglądasz, pozdrawiam cię i sorry, że musiałeś tyle na to czekać. Dzisiaj zrobimy steampunkowy stojak na słuchawki, ale możecie przerobić to sobie nawet na lampkę, na kran, na co chcecie, bo wykorzystamy rury od wody, metalowe, stalowe, nieocynkowane. Lecimy. Naprawdę przepraszam was, że nie mogłem być, znaczy no nie mogłem być, że ostatnio nie publikowałem, jest mi naprawdę głupio. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie, bo będę publikował filmy. Mam już kilka pomysłów, co zrobić za jakiś czas, nie będę wam wiele zdradzał. Większość rzeczy pojawi się na moim Instagramie, więc zapraszam do obserwowania. No i oczywiście, jeżeli są tutaj nowe osoby, to od razu zapraszam też do subskrypcji, bo będzie mi niezmiernie miło. Klikajcie ten przycisk na dole. Najpierw sobie zdejmijmy naklejki z tych rur, bo to brzydko wygląda. A żeby dobrze usunąć naklejki, uno momentos, to nam posłuży do tego opalarka. Tu jest piekło. I taka mała dygresja. Rury mogą być też sprzedawane takie srebrne i one są wtedy ocynkowane. To znaczy, że nie będą nam rdzewieć. Jeżeli byście się zdecydowali na rury srebrne, to już wszystko kupujcie w tym samym kolorze. Tutaj sprawa jest niezwykle prosta, ponieważ bierzemy sobie na przykład taki trójnik. Musimy wiedzieć tylko, gdzie ma być nasza góra, a gdzie dół. To będzie główna rura, więc tak. Wkręcam, no naprawdę, no nie będę wam tłumaczył, jak się skręca rury, tak? Następnie ląduje druga przedłużka. Teraz już mamy dwie, to jest banalnie proste. Następnie idzie trzecia przedłużka. Wszystkie mają po 20 cm. Na górę idzie kolanko, potem idzie kolejna poprzeczka. I teraz tak. Kończymy te elementy wieszaka takimi ładnymi, nie wiem jak się to nazywa, nyplami, takimi nakrętkami. Cyk. Tu zakładamy następną. Cyk. I teraz Zobaczcie, w czym jest rzecz. Rzecz jest w tym, że jeżeli postawimy to ładnie na podstawie, to mamy teraz... Czemu to ma różne? A nie, to ma takie same, tylko z mojej perspektywy tak wyglądało. To teraz tak, tu możemy powiesić jedne słuchawki, tu możemy powiesić drugie słuchawki. I co jest dość istotne, to to, że niektóre te duże słuchawki dla audiofili, one są po prostu ogromne, tak? Nie zajmują więcej niż te moje ochronniki słuchu. Więc jak Krzychu zmierzył, to powiedział, że chyba najwięcej mają 25 cm. Więc zakładamy mufę, czyli taką przejściówkę. Dokręcamy, tutaj jest chyba piątka albo dziesiątka, nie, to jest dziesiątka. I teraz zobaczcie, cały stojak wędruje do góry. Na tym piętrze możemy powiesić duże słuchawki, a na tym piętrze możemy powiesić mniejsze słuchawki. I to najlepsze, że tutaj zostaje nam miejsce i bez problemu będzie to ładnie wyglądać, jeżeli powiesimy o jedne pod drugimi. Nie musicie robić wieszaka na słuchawki. No i niewiele musicie robić, tak? A jeżeli chcielibyście, to to można przerobić w bardzo prosty sposób na lampkę. A to tak, że wszystkie te przekroje tych rur w środku są takie same, no bo kupiliśmy przecież jedną drugą calę. Możecie kupić 3/4, będzie łatwiej kabel przeciągnąć, ale niekoniecznie. Tędy można wypuścić, tu sobie można wpuścić kabel przez podstawę, wypuścić go tędy, tak? I tu na przykład założyć taką oprawkę do żarówki. Możemy równie dobrze zrobić to w tym miejscu, że w tym miejscu będzie nam wystawać lampka. Możemy tu wypuścić kabel i na przykład będzie lampka zwisała. A równie dobrze możemy to zrobić króciutkie, czyli na przykład tylko z tych rur, tych krótkich, tak? I niech to będzie, nie wiem, jakiś stojaczek i uchwyt na klucze. Chodzi tylko o to, że to wszystko jest w takim klimacie trochę industrialnym, czy jak się to tam tak mądrze mówi, albo niektórzy to mówią, że takim steampunkowym, tak? Najważniejsze jest to, żebyście robili to, jak wam się podoba i wykorzystali do czego to chcecie. Ja będę używał kleju epoksydowego. Zapytacie się, czemu taki, a nie inny. A to dlatego, że szybko wiąże i generalnie jest tutaj napisane metal. I jakby dla mnie jest to kompletnie obojętne. Jeżeli nie mielibyście go w dwóch tubkach, tak jak tutaj składnik A i B, jeden to jest żywica, a drugi to jest utwardzacz, to pamiętajcie tylko o tym, żeby zawsze przestrzegać proporcji. Ponieważ jest to istotne, żeby po prostu było to mocne, tak? I żeby to dobrze związało. I teraz jak będziemy to kleić? Ano tak, żeby nie dać... Najlepiej by było dać klej tutaj do środka, bo wtedy jak wkręcimy, to prawdopodobnie on nam nie wyjdzie. On i tak jest przeźroczysty. Łamiemy końcóweczkę. Wyciskamy dwa składniki. Cyk.
Tu można cofnąć, żeby się klej wyciągnął z tej końcóweczki. Czasami one mają, a akurat ten nie. Dobra, i mieszamy. Cyk. Wszystko zgodnie z zaleceniami producenta. Równie dobrze możecie to skleić, możecie to zaspawać migomatem czy czymś, ale wtedy będzie to widać, tak? No tutaj to łączenie, to chodzi o to, że on też robi zdjęcia tych słuchawek i to ma po prostu fajnie wyglądać, tak? No nie ma lipy, że tak powiem, tak? Smarujemy u góry tylko gwint. Bo po co nam smarować na dole, że jak i tak to nie wkręcimy ręką do końca. Moglibyśmy podociągać tym, jak on się nazywa, kluczem, ale czekaj, żeby nie popieprzyć. Najpierw idzie to, ale jeżeli dociągniemy to kluczem, to troszeczkę to zrysujemy i takie wystające gwinty to też może fajnie wyglądać. Jeżeli nam wychodzi klej, bierzemy szmatkę i od razu wycieramy. Ten klej jest przeźroczysty i tak, ale jeżeli to będziemy malować, to nie zawsze każda farba nam to pokryje, tak? I teraz takie połączenie jest wręcz, powiedziałbym, że niezniszczalne. Dobra, rury sobie obeschły, zobaczcie, wszystko ładnie, cyk, w jednej osi mamy te dwie. I teraz trzeba zrobić jakąś do tego podstawę. I myślałem, że wykorzystam do tego taki kawałek dechy, ale okazuje się, że prawdopodobnie problem będziemy mieli w tym, że na tyle, na ile ona się nie będzie bujać w tę stronę, bo ją zrobimy długą, to istnieje ryzyko, że będzie nam się bujać w tę stronę. Dlatego zrezygnowałem z takiej deseczki i wykorzystam do tego taką deseczkę. Jest to deska z bambusa. Zresztą ona będzie ładnie wyglądać. I jak połączyć taką deskę z czymś takim? No najprostsze to jest zainstalowanie takiej kryzy. Czyli to mamy takie kółeczko, w środku jest gwint, to przykręcamy wkrętami, wkręcamy. Wygląda to prosto, ładnie, tanio. Ale nigdzie tego nie mogłem dostać. Oczywiście można to kupić na internecie, ale nie miałem czasu, żeby złożyć zamówienie i teraz pewnie powiecie, no tak, tyle nie było czasu filmów, a chłop nie miał czasu kupić czegoś w internecie. Ale goni mnie czas, więc wpadłem na pomysł, że zrobimy to na takiej redukcji. Tutaj mamy 1/2 cala, a tutaj chyba 3/4. Po prostu wywiercimy otwór, wkleimy do środka i będzie wyglądało picobello. Chodźcie na ukośnicę. Myślałem, że zrobię to na ukośnicy i tak jak dotąd by mi starczyło.
Tak w tę stronę niestety nie starczy. Więc muszę wyciągnąć ciężki kaliber. No. Teraz to już na pewno się zmieści. No i tak, mamy podstawkę z wywierconą dziurą. Tu nam wejdzie ta redukcja w to miejsce. No prawie idealnie wchodzi, dziabniemy ją młoteczkiem. Na górę nam wejdzie ten stojaczek. Wkręcimy go sobie. Zobaczcie, no nie ma opcji, żeby on się dygnął w jakikolwiek sposób. Jest mistrz. I teraz przychodzi taki moment, gdzie trzeba to wszystko ładnie wyszlifować. Szlifujmy zatem. Element mamy oszlifowany, nie wiem, czy zauważyliście, jak go szlifowałem, to głównie tylko te tutaj fragmenty, a to dlatego, że jeżeli tu mają być słuchawki, to nie może być żadnych zadziorów. Pozbyłem się też kleju, ale jak się przypatrzycie z bliska, to zostały takie, ostrość proszę, dziękuję, takie sznyty. I moim zdaniem to źle wygląda, dlatego wpadłem na pomysł, że najpierw otłuszczę sobie to alkoholem, a potem podłożę taki czarny podkład. To sobie zrobiłem takie mocowanie, ale jego będę wycierał, tylko gdzie ja to dałem? Będę go wycierał szmatką. A to dlatego, że nie będzie to czarne, tylko takie po prostu czarne, tylko ta farba sobie powchodzi gdzie nie, gdzie, a gdzie nie, gdzie nie. I będzie taki fajny efekt. Przynajmniej mam taką nadzieję.
I taki mamy efekt, ocencie zresztą sami. Tutaj ostrość proszę, dziękuję. Tutaj mamy te elementy takie bardziej srebrne, te bardziej ciemne. No generalnie wygląda to prawie tak, jak wyglądało to na początku. Tutaj nawet ten kolor jest mniej więcej podobny do tego, widzicie? Tak go starałem się dobrać. Też pewnie zauważyliście, że czasami dawałem znowu no, ten alkohol. A to dlatego, że jeżeli gdzieś mi skapło albo coś było nie tak, jakbym chciał, no to mogłem w ten sposób podrównać ten kolor, dopóki ta farba jeszcze nie wyschła. Ona schnie mega szybko, więc możemy spokojnie przejść teraz do rozkminy, w jaki sposób pomalować bambus, bo chciałbym, żeby on był troszeczkę ciemniejszy. A chyba nie mam bejcy. No i stało się, dostałem objawienia. <clears throat> Przypomniało mi się, że jakiś czas temu kupiłem olej do drewna. Tylko o nim zapomniałem. To jest dąb kralowski. Czy buk? Nie wiem. Jakiś tam kolor. Zobaczcie, idealnie to będzie pasować pod... Żeby się nie pochlapać. Pod tą naszą całą konstrukcję. No nie no, fajnie to wygląda, nie powiem. Bardzo mi się to podoba. Dobra, i teraz nadmiar zdejmujemy szmatką. Na razie trochę go tak jakby wetrę. O. A za chwilę zdejmiemy wzdłuż tych słojów, tak? Myk, myk. Dobra. Ja to jeszcze sobie za chwilę poprawię, wytrę, no i co? I widzimy się jutro, bo to wszystko musi wyschnąć. No inaczej nie będzie. Dzień dobry. Dzień number 2. Dzień numer 2. Jest piękny. Pięknie to wyszło. Kolor jest przepiękny. Całą nosek na deseczce. Jakoś tu mamy taką rysę. Ale to w sumie nawet i będzie pasować. Powiem wam teraz tak. Składamy to. Teraz jak to ustawić w osi? To jest dobre pytanie. A najlepszym rozwiązaniem będzie zrobienie tego, słuchajcie, po prostu na oko. Da radę to jeszcze obrócić? Nie, już nie. Nie no, jak tak się patrzy, to moim zdaniem jest prosto. A z tej strony?
Z tej strony by można było trochę dać tu. Oczyszczone i teraz jak to jest z tym malowaniem? Ano słuchajcie, możemy to zrobić na przykład sprayem. Najważniejsza rzecz, jeżeli robicie sprayem i malujecie metal, goły metal, tak jak w tym przypadku, to zwróćcie uwagę, aby on nie był na bazie wody. Bo co robi woda z rurkami? W ogóle z metalem. Powoduje korozję. I zaraz byśmy to mieli zardzewiałe. No i może by to wyglądało spoko, bo by pasowało, ale istnieje jeden mały problem. Ta rdza mogłaby brudzić słuchawki. A tego byśmy nie chcieli, więc teraz po odpyleniu tego, przetarciu ręką, możemy zacząć to po prostu lakierować. No i nie wiem jak waszym zdaniem, ale moim wyszło naprawdę spoko. Trochę się bałem, bo najpierw zaolejowałem tego bambusa, a potem popstrykałem go tym lakierem bezbarwnym i myślałem, że wyjdą takie oczka jak na rosole, ale wszystko jest git. Zobaczcie, jakie to jest wszystko gładkie, równiutkie, wyszlifowane, nic nie brudzi i to było najważniejsze, żeby nie brudziło. No ja tu powiesiłem takie, wiecie, ochronniki słuchu, które ja używam. Krzychu ma zupełnie inny kaliber słuchawek. No cóż, no pozostaje mi to tylko spakować i mu zawieźć. Jeżeli wam się podoba to, co robię, to pamiętajcie o subskrypcji, bo rozwijajmy razem ten kanał. Serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które nacisnęły ten przycisk wspieraj na dole, ponieważ dzięki tym pieniążkom, które do mnie trafią, postaram się za jakiś czas kupić, zebrać pieniążki i kupić laser. Taki grawer, możliwe, że też będę coś wycinał, ponieważ jak teraz naklejam naklejki, to to nie wygląda profesjonalnie. A tak to jak będę miał laser, to sobie, wiecie, wygraweruję w drewnie, wypalę, będzie super. Więc co, widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, na Instagramie głosujemy, co będzie. No i co? Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Siema.